Nie zwykłem nic nigdy bez rady waszej czynić. W tej sprawie więc chcę koniecznie waszego wsparcia. Nie chcę, aby mię ojcowska miłość przeciw memu synowi uwiodła. Bo nie na darmo rzeczono, krew nie woda. Dla mnie, Rzeczypospolitej, powinowactwo jest ważniejsze. Co wy wybierzecie, toż ja pochwalę. Syn mój w Grecji żonę dostał. Tej się upominają od Greków posłowie. Wydać, czy też nie wydać? W tym rozmysłu trzeba. Wypowiedzcie się teraz.
Państwo rozwaga przyszłość. Państwo rozwaga przyszłość. Państwo rozwaga przyszłość.
Już przy pierwszej
Słów skardze dałem dostateczną sprawę sobie. Teraz nie chcę uszu waszych próżnymi słowy bawić, ale co nieco powiedziawszy, ostatek na Boga przypuszczę, na łaskę ojcowską i was wszystkich stanie. Wszystkim wam wiadomo, jakim ja był żywot. Nigdy do biesiad mnie nie ciągnęło. Wolałem po gęstych dąbrowach prędkie jelenie gonić albo dzikie świnie. Nie myślałem ja w ten czas o Helenie. Nawet imienia Wenus nie słyszałem. Aż trzy boginie za sędziego mnie obrały. Wtedy też sama Wenus najpierw zaleciła, a potem za żonę dała Helenę. Ludzie u Boga szczęścia sobie proszą. A ja, kiedy mnie nim obdarowali, miałem gardzić? Przyjąłem i przyjąłem wdzięcznie. I mam też pewną nadzieję, że tenże Bóg, który uczcił mnie naprzód, będzie i do końca mi szczęścił. A co mi dał, nie da mi tego wydrzeć. Ja żonę dostałem. <laughs> Ale czy pamiętacie, co się stało z Medeą naszą? Ci Grecy, którzy domagają się sprawiedliwości, podstępem wydarli naszą krewną. Jeśli ja wtedy winien, toż i oni winni. Chcą nagrody? Niechaj sami ją najpierw przyjmą. Ci, którzy krzywdę naprzód uczynili. Prawdę mówię wam? Jeśli jednak źle mówię, ojcze, nie tylko żonę moją, ale i mnie.
Nie wydaj. Niechaj pokutuje.